Nie do uratowania, a jednak włoski prawnik, spirytysta i okultysta, a dziś święty Kościoła katolickiego i patron ludzi w depresji. Gdyby ktoś potrzebował dowodu na to, że nikt nie jest zbyt daleko, by nie mógł wrócić, historia Bartola Longa wystarczy za 1000 argumentów. Ratunkiem dla niego stał się różaniec, który kiedyś wyśmiewał. Powszechnie nazywa się ją nowenną nie do odparcia. Mimo upływu lat wciąż kolejne osoby sięgają po różaniec i rozpoczynają swoją pierwszą pompejankę. Wyjaśniamy fenomen nowenny pompejańskiej, do odmawiania której zachęciła sama Matka Boża. Modlitwa różańcowa jest przede wszystkim wyznaniem miłości, uporczywym kocham, które człowiek wypowiada Bogu. Czy jednak nie narusza nauki Jezusa, który przestrzega, aby podczas modlitwy nie być gadatliwym? Odpowiedź znajdą Państwo w dziale Treści Wiary. Historia Romów to historia przetrwania, zachowania tożsamości i nieustannego przekraczania granic, zarówno geograficznych, jak i kulturowych. Przedstawiamy opowieść zapisaną w podróży. Maryja jest blisko nas, bliżej niż nam się wydaje. Niemal w każdym zakątku Polski znajdują się poświęcone jej sanktuarium, kościół albo choćby przydrożna kapliczka z jej obliczem. Odwiedzamy miejsca, gdzie króluje Matka. Wiara w Boga kształtuje życie jej i jej najbliższych. Prezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich dr Jolanta Hajdasz opowiada o tym, co w życiu jest najważniejsze. Rosyjskie ataki cybernetyczne, naloty dronów oraz liczne sabotaże wobec państw NATO. To może być próba odwrócenia uwagi od sytuacji militarnej na Ukrainie. Sprawdzamy, kto ma przewagę na wojnie. Przedłużone weekendy, okazja do resetu czy czas rodzinnych napięć. Po co rodzinie choćby krótki wspólny wyjazd? Przekonajmy się, czy to błogosławieństwo, czy dopust. Stowarzyszenie Wydawców Katolickich poinformowało, że w gronie laureatów dorocznej Nagrody Feniksa wyróżnienie Małym Feniksem otrzymały portal niedziela.pl oraz serwis Niezbędnik Katolika. O tej prestiżowej nagrodzie i o mediach elektronicznych rozmawiamy z księdzem Mariuszem Bakalarzem, redaktorem naczelnym wspomnianego portalu. Jak to możliwe, by tak wielkie państwo zostało w ciągu 23 lat rozdarte przez trzech sąsiadów z pogwałceniem wszelkich zasad prawa międzynarodowego? Szukamy odpowiedzi na pytanie, czy pierwsza Rzeczpospolita upadła, czy została zniszczona.
Obecne władze Polski są zaabsorbowane wieloma sprawami. Mało się natomiast dzieje w sferze poprawy warunków gospodarowania państwem i jego organizacji. Przypatrzmy się więc gospodarce, która wymaga uwagi. Gdy sztuczna inteligencja rewolucjonizuje codzienne życie, komputery kwantowe pozostają enigmatyczną obietnicą tkwiącą w laboratoryjnych chłodniach. Ten kontrast rodzi pytanie, czy technologia kwantowa to przyszłość, czy drogi miraż. Odsyłam Państwa do tekstu pod tytułem Kwantowa zadyszka. Interesowała się ezoteryką, wróżbiarstwem, zaczęła stawiać karty tarota. To doprowadziło ją do lęków i wprowadziło w sferę ciemności. Na rekolekcjach poznała Boga. Dziś przekonuje, jak wiele talentów od Niego otrzymała. Swoim świadectwem dzieli się Małgorzata Korwel-Kamińska. W tym miejscu ludzie odzyskują zdrowie, bezpłodne małżeństwa wypraszają dla siebie potomstwo, a grzesznicy się nawracają. Są nawet przypadki wskrzeszeń. Jeden obraz, setki cudów. Odwiedzamy kościół świętego Stanisława, biskupa i męczennika w Milejczycach. Żmija zygzakowata jest jedynym gatunkiem węża jadowitego w Polsce. Można ją spotkać na przykład w lesie podczas grzybobrania. Podpowiadamy, jak się wtedy zachować i co zrobić, gdy już dojdzie do ukąszenia. Ciasto naleśnikowe to jedno z najprostszych i najbardziej uniwersalnych ciast. Można z niego przygotować najróżniejsze dania. Jest idealne na obiad i jesienną kolację. Proponujemy nasze pomysły na naleśniki. A za tydzień do niedzieli dołączymy niezbędnik katolika na listopad. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.